I warto skorzystać, ale tylko w sytuacji, jeżeli właśnie firma postrzega to, te swoje działania jako początek pewnej drogi i idzie jakby dalej za tym, co się dzieje. Nie? Czyli obserwuje, jak to się przekłada na, w takim już najprostszym wariancie, na ruch na stronie i następnie na konwersję. Konwersję, czyli w przypadku, nie wiem, firmy usługowej, no to powinny być to zapytania o usługi i konwersję w przypadku, nie wiem, sklepu internetowego najlepiej, żeby to była oczywiście sprzedaż, nie? To, co wcześniej zapytałeś, czy co się zmienia, tak? Ja tak przewrotnie odpowiedziałem, <laughs> co, co się nie zmienia, ale wracając jeszcze do tego pytania, no to co się zmienia, to na przykład rozwój analityki jest przecież taki w ostatnich latach, że, że już od dawna jesteśmy w stanie bardzo precyzyjnie zmierzyć, co robi człowiek pozyskany w wyniku jakichś działań marketingowych, nie? Jesteśmy w stanie powiedzieć, może bez jakby identyfikowania tego człowieka, że to jest na przykład ten konkretny Jan Kowalski, ale wiemy, że był użytkownik X, który trafił z takiego kanału, który na stronie spędził tyle czasu, który, nie wiem, tutaj kliknął w numer telefonu, który skopiował maila, który wysłał formularz, albo który włożył coś do koszyka, ale potem opuścił ten koszyk. No, jesteśmy w stanie powiedzieć wszystko, nie? Więc w tym momencie jeszcze oferowanie takich usług to cały czas się zdarza.